Dzień dobry Państwu. Na naszych wykładach mówimy o gospodarce. Podajemy dane i źródła danych. I tym różnimy się od wszystkich innych, którzy nie zadają sobie trudu gromadzenia i prezentacji danych. Każda wypowiedź w naszych wykładach jest tylko opisywaniem prezentowanych danych. Rolą każdego ekonomisty jest opisywać dane, a nie wymyślać teorię. I nie bawić się w przewidywania. Opisywać dane, bo wtedy wiem, że on ma gruntowne podstawy do tego, żeby te teorie w ogóle głosić. Najbliższy wykład poświęcimy gospodarce samorządowej. Opowiemy o Lachach i opowiemy o Niemcach, którzy wspólnie gospodarzą. A może nawet jedni i drudzy nie mają świadomości swoich korzeni. Reforma samorządowa w Polsce w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym wprowadziła podział na samorządowe gminy, powiaty i województwa. Mechanizm działania samorządów zapożyczony został do tej reformy z krajów starej Unii Europejskiej. Chcieliśmy się do krajów Unii Europejskiej upodobnić i zaadaptowaliśmy ich rozwiązania. Tyle, że u nich te rozwiązania powstawały przez kilka wieków. Ich samorządność brała się z kościelnych parafii. Budowanie tych wspólnot brało się z kościelnych parafii, a my skorzystaliśmy wybiórczo z ich rozwiązań i wydaje nam się, że to wystarczy, żeby ta nasza samorządność działała podobnie jak ich samorządność. Ale niestety tak to nie działa. W Europie Zachodniej liczba gmin maleje. W Europie Zachodniej gminy się łączą, żeby efektywniej gospodarować. Na kolejnych slajdach pokazuję Państwu różne statystyki. Przy połączonych gminach potrzebna jest mniejsza liczba urzędników dla obsługi mieszkańców, więc i koszty administracyjne są przez to mniejsze. I większa jest sprawność działania gminy. W Europie Zachodniej rozumieją te mechanizmy, więc stale ta liczba gmin się zmniejsza. Chociaż nie we wszystkich krajach w jednakowym stopniu i nie w tym samym czasie. Oni generalnie gospodarują coraz bardziej efektywnie. A w Polsce, kiedy wchodziła reforma w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, Polska liczyła trzydzieści osiem i sześć dziesiątych miliona mieszkańców. Dzisiaj jest nas mniej, jest nas trzydzieści siedem i osiem dziesiątych. Ubyło nas około osiemset tysięcy mieszkańców. U nas w Polsce ubyło osiemset tysięcy mieszkańców, a liczba gmin jest prawie bez zmian. No, symboliczne zmiany. A w tym samym czasie w Niemczech przybyło dwa i cztery dziesiąte miliona mieszkańców. W Niemczech przybyło dwa i cztery dziesiąte miliona mieszkańców, ale liczba gmin zmniejszyła się o trzy tysiące czterysta siedem gmin. Liczba gmin w Niemczech od roku dziewięćdziesiątego dziewiątego zmniejszyła się o trzy tysiące czterysta siedem, czyli o dwadzieścia cztery procent.
Tak, w Niemczech nastąpił wzrost liczby mieszkańców, ale liczba gmin zmniejszyła się o dwadzieścia cztery procent. A w tym czasie w Polsce liczba mieszkańców zmalała o osiemset tysięcy, ale liczba gmin w zasadzie pozostała bez zmian. Rozumiecie Państwo problem? Te gminy polskie są nieefektywne i nie ma w nich mechanizmu, który mógłby tą efektywność gospodarowania wymusić albo skłonić chociażby do tego. Dlaczego tak się dzieje? No bo w Europie Zachodniej opłaca się efektywnie gospodarować, a w Polsce nie mamy tych mechanizmów, które by skłaniały do efektywnego gospodarowania. U nas w Polsce administracja rośnie, chociaż mieszkańców ubywa. Dlaczego? No bo zarządzające gminami króliki mają liczne rodziny i grona znajomych. Tak, naszymi samorządami często zarządzają celebryci i nie mający bladego pojęcia o gospodarowaniu politycy. Kogo wybieramy w Polsce na wójtów, burmistrzów i radnych? No, zastanówcie się Państwo sami. A kogo wybierają Niemcy? No, Niemcy w wyborach samorządowych stawiają na gospodarzy i dlatego oni gospodarują efektywnie. Ja mówię o tym podstawowym szczeblu. Chyba najbardziej efektywnie w Unii Europejskiej gospodarują właśnie Niemcy. Oni najsilniej realizują dobre gospodarowanie. I te statystyki, jak Państwo widzicie, tutaj głównie opieram na Niemczech. A my, polski system samorządowy nie zachęca do efektywnego gospodarowania. Polski system samorządowy wręcz nakazuje równać do tych słabych. Jeśli któryś z samorządów dobrze gospodarzy, to państwo polskie zabiera mu to, co wypracował i oddaje, przepraszam, nieudacznikom. Tak to w Polsce działa i pokażę to na wykładzie. Poza tym obecny system samorządowy pielęgnuje spuściznę P R L u. Głównymi płatnikami podatków dla bogatych gmin są dawne P R L-owskie przedsiębiorstwa. Te gminy, którym P R L zostawił przemysłową spuściznę, te do dziś są bogate. Przede wszystkim te. A gminy biedne, te, które były za P R L u biedne, są nadal biedne. Tak jak to było w przeszłości. Polski system samorządowy pielęgnuje spuściznę P R L u. Niestety, na zachodzie Europy on pielęgnuje tą dobrą spuściznę tradycji, a u nas pielęgnuje P R L. Tak, w Polsce nie ma gospodarczej samorządności. Są tylko pozory gospodarczej samorządności i na pewno nie ma efektywnego gospodarowania w samorządach, bo system premiuje do dołu. Nasza samorządność jest coraz mniej efektywna. Proszę Państwa, nie wystarczy ubrać się w garnitur Zachodu, żeby stać się Zachodem. Trzeba jeszcze rozumieć, że u nich gospodarowanie jest zawsze na pierwszym miejscu. Zapraszam Państwa na wykład o tych właśnie problemach. Zapraszam Państwa na najbliższy weekend na wykład o Lachach i o Głuchoniemcach. Dziękuję.